E o, co pani kurwa robi? Zakaz parkowania spisuje mandat. Kurwa, pani żartuje, załatwiałem tylko drobny interes. Wykonuję swój zawód. Kurwa, mówię pani, samochód stoi to 3 minut. A silnik jest zimny? Byłem tylko odwiedzić chorego kumpla, chyba nie zagra pani jak suka. Su! Nie do pomyślenia, człowiek parkuje na minutę i zawsze jakaś suka ze straży miejskiej wlepi mu mandat. Ach tak, suka. Dobrze. Zaraz się przekonam. Jasne, jasne, jasne. 50 się wdąsza, euro proszę, za obrazy funkcjonariusza. Mandatu. A proszę pana, co się dzieje? Pani skurwiała partnerka w mi mandat za mandatem, by mnie wkurwić. Proszę uważać na język. Zamknij mordę, pasztecie, olewam cię Ach tak, proszę pana. E, plus 500, plus 700, plus halofanie. Tak, tak, dobrej zabawy. Banda z suk. Co to jest? То джифки, то курьбы, то мой самокут, суки!